Tak, miałam bana na swoim serwerze. To jest przykre. Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam was w kolejnym odcinku z quizów. Jeżeli chodzi ogólnie o quizy, to jest spora szansa, że to będzie jeden z w ogóle przedostatnich odcinków i będziemy powoli kończyć a, tą miniserię, dlatego że chyba już na samych quizach wyklikaliśmy wszystkie quizy, no chyba że znajdzie się coś więcej, ale na ten moment mam odłożone tylko takie typowo halloweenowe i jeszcze oprócz tych jeszcze jedne ze zwykłych, więc jeżeli pojawią się jakieś nowe quizy, to będą, ale jeżeli nie będzie, no to nie będzie. Także e, myślę, że tutaj ta seria będzie powoli nam wymierać. Dzisiaj dowiemy się, czy jestem jak Enderman, czy jak zombie. E, dowiemy się, czy rozpoznam postacie z Minecraft w wersji kawaii. Zrobimy jakieś głosowanie, biologię w Minecraft. Następnie e, będziemy się bawić znowu w Villagera. Jaki efekt daje ten enchant? Jaki blok zabierze ci Enderman? Czy, do, czy wiesz, z jakiego Minecraftowego bloku pochodzą te cząsteczki? E, czy rozpoznasz wszystkie postacie, które PewDiePie stworzył w Minecrafcie? I co byś zrobił w tej sytuacji Minecraft? Także zaczynamy sobie po kolei. Jesteś jak Enderman czy zombie? Którego żywiołu najbardziej nie lubisz? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, bo do każdego czuję jakiś sentyment. Wybierz świat. Zwykły świat. Wybierz moba. Smok Endu, villager, Endermite, koń. Koń. Którą postać wolisz? Alex, Steve? Nie wiem. Nie wiem. E, jak grasz w Minecrafta? Tylko i wyłącznie zwiedzam, najczęściej buduję, bez przerwy zabijam potwory, rozwalam, gram na serwerach, robię kilka z wymienionych. No i ogólnie lecę w survival, więc um, różne rzeczy. Co jest twoją największą wadą? Nerwowość, pesymizm, dziecinność, naiwność, nieśmiałość, samolubność, lenistwo, coś innego. Ja nie mam wad. Nerwowa na pewno nie jestem, pesymistką oj to na pewno nie jestem. Jeżeli chodzi o dziecinność, to jest fifty fifty, bo wykorzystuję momenty, w których sobie mogę na tą dziecinność pozwolić. Jeżeli chodzi o naiwność, to mm-mm. Jeżeli chodzi o nieśmiałość, to uh, też zależy, bo ogólnie jestem wstydziocha, ale kiedy trzeba, to trzeba, tak? I się po prostu spinam. Samolubna, no też nie jestem samolubna, raczej najpierw myślę do przodu o innych, a potem o sobie. Lenistwo w ogóle mm-mm. Coś innego? Myślę, że coś innego w takim razie będzie najlepszą opcją. Jaki kolor z podanych najbardziej lubisz? Czarny, biały, żółty, czerwony. Jest różowy w końcu! Jezus Maria, ile można było czekać? I zdaje się na los, no to tradycyjnie numer sześć. Jestem jak Enderman. Zdecydowanie jesteś jak Enderman. Nie lubisz spojrzenia innych i raczej unikasz wody. Zgadza się? A może jestem w totalnym błędzie? Pochwal się w komentarzu. No ja bym była dziwnym Endermanem, bo ja bym z wody nie wychodziła. E, ale dobra, lecimy sobie z kolejnym quizem. I teraz będzie, czy rozpoznasz moby z Minecraft w wersji kawaii. Smok kresu, no to to jest proste. Ghast, gdzie jest ghast? Tu jest ghast. Psy, gdzie są piesy? Tu są piesy. Koty, tu są koty. Creeper, Enderman, gdzie jest Enderman?
Tu jest Enderman. Zombie Pigman. Tutaj. Grzybowa krowa jest tu. Zombie jest tutaj. Szkielet. Steve jest tu. Villagerowie tutaj. Żelazny i śnieżny golem tu. Zwierzęta farmerskie tutaj. Slajmy, wiedźma, wither i na końcu pająki. I uwaga, uwaga, jaki będzie wynik? Na pewno stówka, znakomicie ci poszło. Czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz zdążyłam. Znakomicie poszło ci rozpoznawanie wszystkich lub prawie wszystkich mobów. Steve byłby z ciebie dumny, brawo. Podziel się wynikiem w komentarzu. No podzielić się nie podzielę, ale mamy stóweczkę. Kolejny quiz to głosowanie dla osób grających w serwerach. Przygotowaliśmy kilka popularnych trybów gry, z którymi gracze mogą spotykać się na serwerach. Wskaż, który z nich jest twoim ulubionym. Freebuild byłby spoko, Skyblock nie wiem, nigdy nie grałam na Skyblocku. Gildie, Survival, nie wiem, jakoś to do mnie nie przemawia. Bedwarsy w ogóle nie. Skywars, mm-mm. Classic Survival, tak, to jest super. Mega Drop, mm-mm. P V P, mm-mm. Waterblock, nie wiem, nie grałam nigdy. Creative, Creative się szybko nudzi. Prison, mm-mm. Nie znajduję tutaj swojego ulubionego trybu. Myślę, że klasyczny survival jest jak najbardziej najlepszy. I zobaczmy sobie, co jest popularne pośród graczy najbardziej. I wygląda na to, że Bedwarsy są najpopularniejszym trybem. Na drugim miejscu wychodzi na to, że jest uh, Skyblock. I co jest poniżej? I tu mamy dziesięć, a tu było gdzieś jedenaście, czyli nie znajduję swojego ulubionego trybu. W czwartym miejscu jest Classic Survival. Także no jestem w szoku, że aż tyle ludzi gra w Bedwarsy. Ja za Bedwarsami nie przepadam, nie odnajduję się w ogóle na tym trybie. Czy wykupiłeś kiedyś stałą lub tymczasową rangę na serwerze, na przykład V I P a? E, nie. Wolisz integrować się z innymi graczami, czy raczej pozostać samotnikiem? Trochę nie było e, grania z innymi ludźmi i integrowania się, więc myślę, że jest to czas najwyższy.
Later.
Jeszcze raz Warrior. Czyż ze mnie taki Warrior, że aż wcale. Czuję się porzucona. Czymś pomiędzy, zależy od humoru. I widzę, że tutaj tak jak większość ludzi. Czy masz własnego skina? Tak. Czy kiedykolwiek stworzyłeś własny serwer do gry ze znajomymi? Tak, stworzyłem taki serwer, by móc grać ze swoimi znajomymi. Tak. I taki serwer był i grałam i kilka było takich serwerów, także um, tak. Czy grałeś chociaż raz na serwerach premium? Tak, grałem na serwerze premium, ponieważ posiadam oryginalnego Minecrafta, który mi to umożliwia. Tak, dokładnie tak. Którą wersję gry obsługuje twój ulubiony serwer? Najnowszą, nie? Chyba tak.
Czy używałeś kiedykolwiek cheatów? Tak i nadal to robię, bez nich rozgrywka byłaby nudna, hehe. Tak, lecz od dawna już tego nie robię. E, nie, nigdy nie używałam cheatów, tym bardziej, że na Bedrocku jest to dosyć ciężkie do zrobienia. Czy dostałeś kiedyś bana na serwerze? Tak, dostałam bana na swoim serwerze. E, I to jest dosłownie, na, jak jest mój świat survival, z którego robię serię, który oglądacie, to jak on był jeszcze na, real, na Realmach, to dostałam bana, a dokładniej dostałam shadow bana, czyli jakby osoby, które ze mną grały, mnie widziały, ale nikt nie widział, co ja piszę, a kiedy pisałam coś na tabliczkach, to moje wiadomości od razu były gwiazdkowane. Także dostałam bana od e, Microsofta, tudzież Mojangu, na swoim własnym serwerze i nie mogłam z nikim pisać. Moi znajomi pisali, ja nie mogłam. I to musiałam odblokować, wpisując przez jakiś czas e, jakieś losowe znaki. Wtedy to odblokowałam i zaczęło to działać chyba jakieś trzy dni później. Także tak, miałam bana na swoim serwerze. To jest przykre. <laughs> Więcej pytań znajdziesz w naszej nowej aplikacji. Nie. No to sobie odgłosowaliśmy, był story time, lecimy dalej. Biologia w Minecraft. Rozpocznij. Nie wiem, na czym to polega. Witaj przybyszu, to ja, Gregor Mendel. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie biologiczny test. Ostatnio wciągnąłem się w pewną grę Minecraft. Na podstawie infografik z tejże gry przedstawiłem Ci różne procesy i pojęcia biologiczne. Twoim zadaniem jest odszyfrowanie, co one znaczą. Bierzmy się do rzeczy, co Ci tu przedstawiłem. Nie wiem, ja się nie znam na biologii, ja już dawno do szkoły nie chodzę. Linienie, aha. A cóż to jest? Siodło. No siodło, no. Siedlisko? S I O D E. Oj, naprawdę aż tak? Siodełko? Czas na kolejny obrazek, co to jest? Ikra? Okej. Dobrze ci idzie, czas na dalsze zagadki biologiczne. E, echolokacja, okej. Okej, mamy to. Co my tutaj mamy? Drzewo, węgiel, woda, zachód słońca, bursztyn może? Fotosynteza. Okej, mamy to. A cóż to jest? Eee, nie wiem. Rośliny nagonasienne, Boże święty. Co tutaj się znajduje? Łuk odruchowy. Co to jest? Mm, co to może być? Cukier, miód, jakiś dziwny blok, linka? D N A. Okej. I czas na ostatnią zagadkę. Co to jest? Dymorfizm płciowy?
No to wychodzi. Biologia w Minecraft. No niestety nie udało ci się rozpoznać znacznej ilości moich zagadek, ale jak to mówią, praktyka czyni mistrza, zatem ćwicz, ćwicz, a będziesz prawdziwym biologicznym mistrzem. Twój wynik dwadzieścia siedem procent. Ja jestem beznadziejna z biologii. Jakby nie, nie. Mm, mm, mm. Na ile szmaragdów wyceniłbyś ten przedmiot, gdybyś był osadnikiem? Gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś trzy bochenki chleba? Na więcej niż jest podane. Na jeden szmaragd, ale to ja, ja się wciela, wcielam w rolę e, wieśniaka, tak? Więc jakby e, ten wieśniak by nic nie zarobił na jednym szmaragdzie. E, gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś jeden blok gąbki? Na więcej niż jest podane. A gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś osiem marchewek? Na więcej niż jest podane. Gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś książkę z enchantem naprawa? Na więcej niż jest podane. A gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś żelazne spodnie? Na więcej niż jest podane. Gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś ciasto? Na więcej niż jest podane. Gdybyś był osadnikiem, na ile szmaragdów wyceniłbyś siodło? Na więcej niż jest podane. Zegar? Na więcej niż jest podane. Nożyce? Na więcej niż jest podane. Mapę? Na więcej niż jest podane. Jasnogłaz? Na więcej. Enderperły? Na więcej. I to wszystko. Jaki efekt daje ten enchant? Jaki efekt daje zaklęcie ochrony? Nadaje powłokę ochronną przez kilka sekund, zmniejsza obrażenia, otrzymujemy dodatkowe serduszka, zmniejsza obrażenia. Jaki efekt daje zaklęcie mroźny piechur? A mroźny piechur nie pozwala graczowi zapaść się w sypkim śniegu. Zaklęcie to sprawia, że lód niszczy się pod nogami gracza. Zmienia wodę pod graczem w lód. O, to. Ciernie. To nie. Zadaje niewielkie obrażenia atakującemu. To. E, jaki efekt daje głębinowy wędrowiec? Pozwala na dłuższe nurkowanie, umożliwia szybsze poruszanie się pod wodą. Jaki efekt daje zaklęcie prędkość dusz? Umożliwia szybsze poruszanie się na piasku i glebie dusz. Tak. E, zaklęty ogień. Dzięki temu zaklęciu wystrzelone strzały zostają podpalone. Pozwala strzelić w mobom, powoduje samozapłon trafionych mobów. E, jaki efekt daje zaklęcie lojalność? Trójząb zadaje większe obrażenia. Nie, trójząb wraca do gracza po rzuceniu. Jaki efekt daje zaklęcie niezniszczalność? Zwiększa wytrzymałość przedmiotu. Jaki efekt daje zaklęcie szczęście? Zwiększa szanse na złowienie cennych przedmiotów, zwiększa szanse szybkiego wydobycia danych bloków, może zwiększyć ilość wypadających przedmiotów z bloków. Co? A to nie jest fortuna? Tu, tu nie, tu jest błąd w tym, bo szczęście e, zwiększa szanse na e, złowienie i zdobycie e, lepszych przedmiotów, a fortunka e, tutaj robi to. Jaki efekt daje zaklęcie naprawa?
Eee, naprawię otrzymanie podniesionego doświadczenia. To. No i super. dziesięć na dziesięć, przepraszam bardzo. Poszło Ci wyśmienicie, jesteś prawdziwym znawcą tej gry, co pokazuje nam Twój wspaniały wynik. Możliwe, że zdarzyły Ci się małe potknięcia, lecz nie miały one tak wielkiego znaczenia dla końcowego wyniku. Gratulacje, możesz być z siebie naprawdę dumny. Pochwal się wynikiem w komentarzu. No i dobra. I lecimy sobie teraz do kolejnego i teraz robimy sobie zdrapkę, co zabierze mi Enderman. No to dowiemy się, co ten szkodnik mi zabierze. Trawę. Ups, wygląda na to, że Enderman ukradł ci blok trawy. Jeszcze nie wiemy, do czego jest mu potrzebny. Podziel się wynikiem w komentarzu. No trawa to się regularnie zdarza, a najlepsze jest, jak jeszcze sobie gdzieś ją losowo odłożą. Także, um, no. E, lecimy do kolejnego quizu. Czy wiesz, z jakiego minecraftowego bloku pochodzą te cząsteczki? Okej, cyjanowa wełna to będzie to. Skała macierzysta to. Pień brzozy to. Kamień to będzie tu. Deski, tu są deski. Lazuryt to będzie tu. Netherrack. Blok diamentów to będziesz ty. Różowy beton. Latarnia morska. Siano jest tu. Jasnogłaz będzie tutaj. Blok złota tu. Blok czerwonego proszku i liście. I elegancko. Myślałam, że to będzie trudniejsze. Bez problemu rozpoznałeś wszystkie lub większość cząsteczek z tego quizu. Brawo. No i wynik sto procent. Nie to co w quizie z biologią. Okej, kolejny quiz to czy rozpoznasz wszystkie postacie, które PewDiePie stworzył w Minecrafcie. No to lecimy po kolei. Sven. Sven to nie był koń przypadkiem? Nie, Sven to był pies. Jorgen to był koń? Któryś z tych? Bernie? Nie wiem, kto to był Bernie. Alpaka, koń, osioł, osioł. Pipi Pupu to była świnka. Dark Jorgen to był e, koń też. Watership to będziesz ty. Ikea Bert to będziesz ty albo ty, ty, okej. Ikea Bert dwa to będziesz ty. D J Mumu Cow. Ty, okej. D J. Ty, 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 okej. Stone Guy to pewnie będziesz ty. Lazy Panda, no to panda. Holy Sheep, okej, tutaj. No ptak to ptak i Lama Guy. No i elegancko. E, gratulacje, udało Ci się rozpoznać praktycznie wszystkie postacie, które PewDiePie stworzył w grze Minecraft. Która jest Twoją ulubioną? Daj znać w komentarzu. I Twój wynik osiemdziesiąt cztery procent. I nie wiem czemu, ale mi w głowie e, najbardziej siedzi e, Watership i Pipi Pupu. Także to są moje top dwa. Wydajcie znać, jakie są Wasze ulubione postacie. A teraz lecimy do ostatniego quizu na dzisiaj. Co byś zrobił w tej sytuacji Minecraft? Co byś zrobił w tej sytuacji? Spokojnie grasz w Minecrafta, nagle spotykasz Herobrine'a. Wyłączyłbym komputer, szybko zrobiłbym screena, krzyknąłbym, zadzwonił do przyjaciela, próbowałbym go zabić, nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Co byś zrobił w tej sytuacji? Jest noc, a ty jesteś bardzo daleko od swojego domu. Potwory zaczęły się pojawiać. Walczyłbym, nie boję się ich, uciekłbym jak najdalej, wkopałbym się w ziemię, szybko zbudowałbym nowy dom, nie wiem, no to walczyłabym, co mnie tam potwory jakieś. Co byś zrobił w tej sytuacji? Byłeś właśnie w Netherze, gdy gast uderzył kulą o twój portal, przez co wyłączył się. Nie masz przy sobie zapalniczki. Jak to nie mam zapalniczki? Nigdy bym o czymś takim nie zapomniał. Poszukałbym twierdzy. E, zamieszkam w Netherze, rzucę się do lawy i tak nie miałem cennych rzeczy, nie wiem. Poszukałabym twierdzy. Co byś zrobił w tej sytuacji? Byłeś w kresie i przez przypadek spojrzałeś w oczy Endermanowi. On teleportuje się do ciebie z zamiarem zaatakowania. Daje się zabić, po, e, buduje nad sobą niski sufit, no i raczej to. Mm, co byś zrobił w takiej sytuacji? Stoisz obok watahy wilków, niechcący uderzasz jednego, przez co reszta rzuca się na ciebie. E, spróbuję je zabić, daję się zabić, piję miksturę na szybkość, uciekam, wspinam się na drzewo. E, ja bym po prostu odbiegła, one nie są takie szybkie, weźmy, nie wiem. Co byś zrobił w tej sytuacji? Znajdujesz ogromną jaskinię, w której chcesz zamieszkać. Okazuje się, że masz sąsiadów, potwory. Wybijam wszystkie potwory po prostu. A co byś zrobił w tej sytuacji? Spokojnie eksplorujesz mapę, gdy nagle widzisz przed sobą wielką budowlę, o której nic nie wiesz. Od razu idę zobaczyć, co w niej jest, no bo jakby hello. A co byś zrobił w tej sytuacji? Chodzisz po kopalni w poszukiwaniu surowców, nagle widzisz rozległe jezioro lawy, a po drugiej jej stronie są twoje upragnione diamenty. Mikstura na odporność... No most z bruku, bo to jest jakby takie najbardziej basic, co można zrobić. No i wychodzi na to, że to byłoby na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i oczywiście zapraszam Was jeszcze na serwer Discord, do którego link macie w opisie. To byłoby tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko i papatki!